Mateusz Morawiecki to take the floor.
Szanowni i czcigodni wszyscy Państwo, którzy przeżyliście ten straszny czas.
Honorable survivors, all of you who have gone through this terrible time, Prime Minister,
Szanowna Pani Premier, Państwo Ministrowie, Państwo Pani Ambasador, wszyscy szanowni parlamentarzyści i szanowni Państwo.
Madam Ambassador, all the members of the Parliament, ladies and gentlemen,
BW 32 KGL Auschwitz OS, tak nazywał się ten budynek.
this building had a very specific number,
Nic nie mówiące nazwy, bo taki miał być też los ludzi, którzy tutaj byli przywożeni.
but this number and the name didn't tell us anything, because the fate of those who were transported in here was also to mean nothing.
Mieli stracić swoje imiona, swoje nazwiska, stracić swoje życie.
They were to lose their names, their surnames, and their lives.
Nadawano im numery obozowe, tak jak numer obozowy 76 307 miała pani Bronisława i 77 252 miała pani Maria.
They were given camp numbers as the number 76307, the number of Bronisława, and the number 77252, the number of Maria.
I tak jak numery obozowe mieli wszyscy, którzy tutaj zostali przywożeni, ażeby
All those who were transported in here received their camp numbers so that they would be murdered
zostać zamordowani lub żeby w niewolniczej pracy
or to
zamęczyć tych ludzi.
toil greatly and be forced to labor to death.
Zbrodnie niemieckie, które zostały wtedy dokonane tutaj w Auschwitz, to zbrodnie, które pojęcie zła, pojęcie nienawiści
The Nazi crimes are the crimes
wyniosły na zupełnie inne, nieznane do tamtej pory poziomy.
that elevated the notion of hatred to unprecedented levels.
Pojęcie zła, które było złem w najczystszej postaci, skierowanym przeciwko człowiekowi, skierowanym przeciwko innym narodom.
This notion of evil that was the purest evil against human beings, evil against other nations.
Ludzie, którzy tutaj byli przywożeni, mieli zostać pozbawieni człowieczeństwa.
Those who were transported in here were to be deprived of humanity.
Człowieczeństwa miało tutaj nie być. I w jakimś sensie nie było.
This place
Ale to nie ci ludzie byli pozbawieni tego człowieczeństwa.
was to be devoid of humanity. But these weren't those people who were deprived of humanity, not Jews, Poles, the Roma, Russians, but those who perpetrated that terrible crime.
Nie Żydzi, nie Polacy, nie Romowie, nie Rosjanie, tylko ci, którzy tej potwornej zbrodni się dopuszczali. To oni sami się pozbawili tego człowieczeństwa.
They deprived themselves of humanity.
Ta Straszna zbrodnia,
That terrible
która wtedy miała miejsce, jednocześnie oprócz oddzielenia od świata zewnętrznego drutem kolczastym i wysokim murem, była też jeszcze oddzielona ideologią.
crime that took place in here, which took place in here, the land that was separated from the world with a barbed wire. Well, this crime was also separated from the outer world with an ideology, this grim, horrid Nazi ideology.
Groźną, ciemną, straszną, hitlerowską, nazistowską ideologią. Dlatego nie ma najmniejszego przyzwolenia na żadne ideologie zbrodnicze, takie jak niemiecki nazizm, jak komunizm.
And therefore, there's no consent to any criminal ideology whatsoever, such as German Nazism, such as communism.
Nie ma żadnego przyzwolenia na rasizm, na antysemityzm, na żadne takie zachowania.
There's no consent to racism, anti-Semitism, to no such
Dlatego będziemy pamiętać o wszystkich tych mechanizmach śmierci, które wtedy były
conduct. Therefore, we will remember about all the death mechanisms that were employed at that time, because we owe this memory to those living today, but even more so to all the victims of those times.
stosowane, bo tę pamięć jesteśmy winni dziś żyjącym, ale jeszcze bardziej tę pamięć jesteśmy winni wszystkim strasznym ofiarom tamtych czasów. W tym budynku, niedaleko stąd, tak jakbyśmy się rozejrzeli, to są części ubrań, buty, przedmioty domowego użytku ludzi, którzy wtedy
In this building, and not far from here, we could see some bits of clothes and shoes and household utensils, the belongings of those who perished after 15 minutes, and this Auschwitz smoke veiled entire Europe and the world, and the cries from here resounded around Europe.
właśnie po tych 15 minutach niknęli. I dym z Auschwitz rozlewał się po całej Europie, po całym świecie. I krzyk z Auschwitz też rozlegał się po całej Europie i po całym świecie. Jan Karski zawiózł raport bardzo szczegółowy, bardzo precyzyjny raport o tym, czym jest Holokaust.
Jan Karski brought a very detailed report on what the Holocaust was to the United States, to President Roosevelt.
Zawiózł do Stanów Zjednoczonych, do prezydenta Roosevelta, ale nie był wysłuchany.
But he didn't get a kind ear.
Jeden z największych bohaterów XX wieku, rotmistrz Witold Pilecki, sam na ochotnika poszedł do Auschwitz jako więzień po to, żeby jak najwięcej móc opisać i w bardzo precyzyjnym
They wouldn't listen to him. One of the greatest heroes of the 20th century, Witold Pilecki, he let himself get arrested and went to Auschwitz to be able to write down in great detail a report that was passed to the West by the underground state, Polish state, to the world that was free at that time, mainly to Great Britain.
sprawozdaniu, które przez polskie państwo podziemne było przekazane również na zachód, do wtedy jeszcze walczącego wolnego świata, głównie anglosaskiego, ale też pozostało bez echa.
But there was no reaction to that report either.
Obozy śmierci, jako ta wielka Przestroga powinny być otoczone naszą pamięcią i naszą czcią.
The death camps should be a reminder for us, and we should honor them.
W Polsce wszystkie miejsca kaźni, miejsca zbrodni niemieckich są otoczone
In Poland, all the sites of German crime, according to the law,
zgodnie z przepisami prawa, są otoczone pamięcią i są otoczone czcią.
are honored by our memory and reverence.
Ale nie wszędzie tak jest. Są miejsca w Europie, w innych krajach, gdzie tak nie jest.
But this is not the case everywhere. There are places in Europe, in other countries, where sites similar to this one
Gdzie miejscom takim jak to nadaje się inne przeznaczenie. Nie ma naszego przyzwolenia na relatywizację zła.
take on or are given a new function.
Nie ma naszej zgody na banalizację zła.
We show no consent to make evil trivialized.
Przez 77 pokoleń nic nie powinno innego tam w takich miejscach być robione.
Nothing else should be constructed in such sites.
Nie powinny służyć do żadnych innych celów.
They shouldn't serve any other purpose but commemoration.
W Polsce o tym pamiętamy. Chcielibyśmy, żeby wszystkie narody europejskie również o tym bardzo dobrze pamiętały.
In Poland, we remember this, and we'd like all European nations to remember this as well.
Jest około 20 tysięcy sprawiedliwych ofiar, sprawiedliwych wśród narodów świata, przyznanych tyle medali.
There are around 20,000 righteous among nations.
Wśród nich blisko 7 tysięcy dla Polaków.
20,000 medals were presented to righteous among nations, and 7,000 of them were presented to Poles.
Ale to nie oddaje prawdy, to nie oddaje rzeczywistości, jaka wtedy panowała. Bo w okupowanej Polsce za pomoc naszym braciom żydowskim groziła natychmiastowa kara śmierci.
However, this doesn't reflect a reality of those times, because in occupied Poland, if you helped a Jew, you would be sentenced to death instantly.
I dlatego w Yad Vashem brakuje jednego drzewa, jednego najważniejszego drzewa.
And that is why in Yad Vashem, one most important tree is still missing, the tree for Poland, a Polish tree.
Drzewa dla Polski. Drzewa Polski. W Auschwitz, w takim miejscu jak to, zło ukazało swoje najgorsze oblicze.
In Auschwitz, in a place like this, evil showed its grimmest face.
Było w największym natężeniu. Ale również w tamtym czasie drugiej apokalipsy,
It was the most intense. However, it was during that time,
w miejscach takich jak Markowa, gdzie jest dzisiaj muzeum właśnie rodziny Ulmów, które jest symbolem tych, którzy pomagali naszym współbraciom żydowskim, czy w Ciepielowie, gdzie żywcem spłonęły rodziny Skoczylasów, czy w Siedlisku, tu w Małopolsce, gdzie też zamordowana została rodzina Baranków
in such places as Markowa, where the Ulmer Family Museum is located currently, the family that helped the Jews, or in Ciepielów, where the family of Skoczylas was burned alive, and in other sites in Poland, also the site where the Baranek family were executed for helping our Jewish brothers.
za pomoc naszym żydowskim braciom. W miejscach takich jak te widać też działanie najwyższego męstwa i najwyższego dobra.
In such sites, we also see the acts of greatest valor and goodness.
Dobra, które wtedy zostało zmiażdżone. Bo to też jest lekcja tamtych czasów, że nie ocaliliśmy, nie pomogliśmy naszym żydowskim braciom, nie pomogliśmy ocalić narodu, pięknego narodu Żydów polskich, który był częścią II Rzeczpospolitej, pierwszej Rzeczpospolitej, częścią naszej historii.
Goodness which at that time was annihilated. Because yes, this This is the lesson we should learn from those times. We didn't help this beautiful nation that lived in Poland to survive, the second largest nation in Poland in those times.
Nie zdołaliśmy, ponieważ brutalna i brunatna, miażdżąca siła
We didn't help them because this brutal
zgładziła ten naród i zgładziła część narodu polskiego.
power wearing brown shirts annihilated the Jewish nation and also part of the Polish nation.
To była niemiecka siła i ku przestrodze musimy też
That was the German force, and we should keep it as a reminder, and we should call the truth
pamiętać o tym i nazywać prawdę po imieniu. Tak, tak, nie, nie. Ja głęboko wierzę w to, że na sądzie ostatecznym wszyscy zostaniemy, wszystkie pokolenia zostaną sprawiedliwie osądzone.
and name the truth as it is. A yes should mean a yes, and a no should be a no. I believe that at the last judgment, all the nations will be judged
Ale też nie zwalnia to z obowiązku, żeby tu i teraz, dzisiaj walczyć właśnie o lepszy świat, o sprawiedliwość i o prawdę.
the way they should be. But this doesn't mean that today we shouldn't fight for a better world, for justice and for the truth.
I wszyscy my, wszyscy rządzący, wszyscy politycy, ale też wszyscy obywatele w obliczu takiej tragedii, jaką była Shoah, pytamy się, co dalej?
All of us, all the authorities, the politicians, but also average citizens, faced by the tragedy of the Shoah, should ask ourselves, what should we do next?
Co dalej? I odpowiedź na to pytanie jest zarazem bardzo trudna, ale i łatwa.
And it is,
Wszyscy powinniśmy z największym wysiłkiem walczyć i dbać o prawdę, o sprawiedliwość i dawać światu nadzieję.
on the one hand, very difficult, but on the other hand, very easy to answer this question. We should take our utmost effort and fight for the truth, for justice, and to give
Dziękuję.